Poznaj Asseco, lidera cyfryzacji w Polsce. Nasz dynamiczny rozwój przyspieszył w 2004 roku, kiedy Asseco Poland zadebiutowało na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Dziś jesteśmy największą polską firmą informatyczną notowaną na warszawskim parkiecie. Spółki z grupy Asseco notowane są także na Nasdaq i TASE. Działamy transparentnie i jesteśmy otwarci wobec inwestorów. Wierzymy, że dzięki nowoczesnym, zaawansowanym rozwiązaniom IT możemy wspólnie z naszymi klientami wpływać na poprawę komfortu życia wielu ludzi. Jesteśmy ekspertem w sektorach finansów, instytucji publicznych oraz przedsiębiorstw. Koncentrujemy się na dostarczaniu własnego oprogramowania i usług z nim związanych. Filarami naszej strategii są rozwój organiczny oraz akwizycje. Osiągane wyniki finansowe pozwalają nam konsekwentnie budować wartość dla interesariuszy. Od początku naszej obecności na GPW dzielimy się zyskiem z akcjonariuszami. Sukces Asseco to przykład rozwoju napędzanego giełdą.